Siema, siema, dzisiaj porozmawiamy sobie o levelowaniu w Tarkowie. Ten film jest skierowany raczej dla osób, które zaczynają przygodę z Escape from Tarkov oraz dla kilku znajomych z Discorda, może w końcu wbiją ten piętnasty level.
Dobre pytanie.
Wyobrażasz sobie, ja sobie dam zerowanie na stówę lepiej.
O kurwa!
O kurwa.
Wracając do tematu, w Tarkowie doświadczenie zdobywamy praktycznie za wszystko, co robimy naszą postacią na mapie. Tutaj tylko dodam dla osób nowych, że doświadczenie zdobyte na skawie nie liczy się do doświadczenia na naszym P M C, a level naszego skawa i skille możecie sprawdzić, wchodząc im na mapę. W tym filmie nie będę również mówić o tym, że misje u handlarzy to klucz do szybkiego levelowania. Zabijanie skawów to najbardziej oczywisty sposób na zdobywanie doświadczenia. Możemy również otrzymać bonus za zabicie w głowę. My, przechodząc przez mapę, często zabijamy mnóstwo skawów, po czym przebiegamy obok nich obojętnie. Warto chociaż podejść do martwego skawa, kliknąć na niego F i od razu pobiec dalej. Zobaczymy, że po prawej stronie na dole dostaliśmy doświadczenie za lutowanie i sam bardzo często miałem tak, że zabijałem mnóstwo skawów, a dawałem je lutować ziomkowi, który dopiero wchodzi w Escape from Tarkov i finalnie wychodziliśmy z expem na podobnym poziomie. Przed lutowaniem skawa warto się rozejrzeć, szczególnie jeśli mamy broń na głośno, ponieważ daliśmy o sobie znać na mapie. Ale o tym pogadamy w filmiku, jak częściej wychodzić z mapy czy coś. Dodatkowo w kieszeniach naszego skawa często respią się ciekawe przedmioty, klucze, pieniądze, a podczas gdy brakuje nam jedzenia i picia, warto zerknąć, czy skaw nie nosi jakiegoś papu dla nas. Podczas naszego lutowania na mapie warto wkładać do plecaka przedmioty, które są mało warte lub których nie chcemy, ponieważ dostajemy doświadczenie za posiadanie ich w naszym ekwipunku. Możemy taki przedmiot podnieść i od razu wyrzucić na ziemię. Pamiętajcie o tym, że jeśli podniesiemy przykładowo bandaż i go wyrzucimy, a w innym miejscu znajdziemy również bandaż, to ten drugi nie da nam już doświadczenia w tym rajdzie, w którym jesteśmy. Lutowanie to bardzo duża część naszego końcowego expa i jest mega ważne, jeśli zaczynacie i nie zabijacie jeszcze za dużo. Kontrolem możemy szybko przenosić przedmioty ze staszy, kurtek, skrzynek do naszego ekwipunku i od razu oddawać je na miejsce. Otwieranie drzwi kluczami lub wchodzenie z buta również daje nam troszkę expa. Kolejną rzeczą, za którą dostajemy exp, to leczenie się. Za każdy jeden H P, który uleczymy, dostajemy jeden punkt doświadczenia. Patrząc na to, że nasza postać ma czterysta czterdzieści H P i czasem leczymy jedną część kilka razy, to możemy zdobyć naprawdę sporo doświadczenia. Naprawianie złamania oraz tamowanie krwawienia daje nam dwadzieścia lub dwadzieścia pięć punktów expa, ale to bardziej jako ciekawostka. Często, gdy jesteśmy obici już blisko naszego wyjścia, olewamy leczenie i leczymy się za pieniądze, kończąc rajd. Warto przed wyjściem, gdy jesteśmy bezpieczni, doleczyć naszą postać i dopiero wtedy wyjść z mapy. Dostaniemy wtedy nieco więcej expa i podbijemy sobie skilla leczenia. Te wartości nie są duże, ale jeśli regularnie tak robimy, trochę się ich nazbiera.
O tym, że podczas rajdu trzeba dupnąć hot roda i czasem zagryźć go czymś niekoniecznie do siebie pasującym, nie trzeba mówić, ale tutaj sytuacja się ma podobnie. Każdy uzupełniony punkt z wody i energii daje nam jeden punkt expa. Na sam koniec o bibliotece, którą możemy zrobić w naszej kryjówce. Zbudowanie jej daje nam plus piętnaście procent doświadczenia, które wynosimy z rajdu oraz bonus do wbijania skilli. Mnóstwo graczy jest napalonych na farmy bitcoinów, skaw skrzynki i często omija bibliotekę i jej nawet nie rusza, co jest mega błędem, ponieważ szybsze levelowanie i wbijanie skilli daje nam ogromną przewagę nad innymi graczami. To wszystko w tym odcinku, wpadajcie na mojego Twitcha, jeśli chcecie zobaczyć moje zmagania w Escape from Tarkov. Siemano!